Odwiedzamy Gościcino w gminie Wejherowo. Inwestor chciał zmodernizować instalację grzewczą, zmienić kotłownię węglową na źródło bardziej ekologiczne. Wyzwaniem w realizacji tej inwestycji był taki dobór źródła ciepła, który dobrze współpracuje z ogrzewaniem grzejnikowym.
Pompa ciepła marki Vaillant typu split charakteryzuje się tym, że jest to urządzenie pracujące równie dobrze na wysokich parametrach, co umożliwiło nam zastosowanie tego urządzenia do pracy z instalacją grzejnikową. Znaliśmy dokładnie ilość paliwa, które inwestor spalał. Udało nam się doskonale dobrać to urządzenie pod względem wielkości, żeby zamienić kotłownię opalaną paliwem stałym na kotłownię zbudowaną z pompy ciepła typu split.
W gminie nie ma przyłącza gazowego. Pompa ciepła była jednym z możliwych rozwiązań w tej sytuacji.
Dom do tej pory był wyposażony w kotłownię na paliwo stałe na węgiel. Był to kocioł zasypowy, który wymagał niestety ciężkiej pracy. Inwestor postanowił zmodernizować tą instalację o nowoczesne źródło ciepła. Braliśmy pod uwagę dwa rozwiązania. Kotłownię opalaną peletem, jak również pompę ciepła. Głównym argumentem przeważającym za tym, że podjęliśmy decyzję, że będzie to pompa ciepła, były niższe koszty eksploatacji, jak również całkowicie bezobsługowy system.
Pompa ciepła to wiele korzyści. Urządzenia te są bardzo żywotne i ciche. Nie wymagają wiele miejsca, więc nie potrzeba dla nich specjalnej kotłowni.
Wybór takiego urządzenia daje nam nieporównywalny komfort i spokój użytkowania jako źródło ciepła, jak również źródło ciepłej wody użytkowej. Pompy ciepła typu aroTHERM są to najcichsze i najbardziej zaspokajające wszystkie nasze potrzeby pompy ciepła na rynku.
Decyzje podjęte przez gospodarzy można już ocenić z perspektywy czasu.
Spotykamy się już po pełnym sezonie grzewczym i mamy już pełną wiedzę na temat tego, że dobrane przez nas rozwiązanie doskonale sprawdziło się w tej instalacji.
Poprawnie i odpowiednio dobrana pompa ciepła zabezpiecza w sposób stuprocentowy zapotrzebowanie na ciepłą wodę użytkową, jak i również na ogrzanie całego budynku.
Analizując koszty eksploatacji, różnica pomiędzy kotłownią peletową a pompą ciepła została określona na poziomie 1500-1800 zł w skali roku. Ta różnica wyraźnie pokazuje przewagę pompy ciepła nad kotłownią peletową.